Rozmawiamy na temat działalności Cepelii, całych tych struktur, które wówczas, w dawnych czasach pozwalały tworzyć i z tą twórczością dalej docierać.
Się opiekować.
Jest Pani z wykształcenia etnografką i tutaj postanowiła Pani wejść właśnie w tę stronę działalności związanej z Cepelią.
Etnografem? Tak.
Jakie były powody, jak to wszystko wyglądało?
No, z Cepelią i, i z, mu, z muzealnictwem także. Także no, powody, początki były takie, no, trzeba było jakąś pracę znaleźć. No i pierwszą pracą moją to właśnie była spółdzielnia Art Region w Sopocie. To była taka spółdzielnia skupowa, jak już wspomniałam może wcześniej. Tam w nadzorze artystycznym, bo to się tak wtedy nazywało w różnych spółdzielniach, była już pani etnograf zatrudniona, no ale ja dołączyłam do tej grupy. Też odbywały się komisje takie oceniające wyroby, które powiedzmy twórcy przynosili, twórcy rzemieślnicy, którzy przynosili do, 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 do spółdzielni. Były te komisje też złożone z rzeczoznawców, z pracowników muzeów, z artystów plastyków, ale powiedzmy nie, nie dawały, były to oceny takie prestiżowe, powiedziałabym, a na, natomiast nie dawały jakichś finansowych korzyści, tak jak to się później w latach dziewięćdziesiątych z komisjami zdarzyło, że atest Krajowej Komisji Artystycznej i Etnograficznej był płatny i po prostu te fundusze z kolei przeznaczane były na ochronę twórczości ludowej, na wystawy, kiermasze, no i, i takie rzeczy, które właśnie w tym początkowym okresie działalności Cepelii no, był jak gdyby parasol ochronny państwa, więc były dotacje i, i dofinansowanie właśnie do, do tych różnych imprez i jarmarków, kiermaszy, wystaw. No, także ta Cepelia z takim rozmachem zaczęła, bo były i sklepy i w, za granicą, i w Brukseli, i w Nowym Jorku, i jeszcze gdzieś już nie, nie, nie pamiętam. Były zespoły pod, pod opieką Cepelii, zespoły regionalne. Także taką szeroką działalność wtedy prowadziła Cepelia. No niestety po dziewięćdziesiątym pierwszym roku zaczęło się to wszystko zmieniać, trochę się struktura zmieniła, zmieniła się nazwa na Fundację Cepelia Polska Sztuka i Rękodzieło. No ale Cepelia w dalszym ciągu funkcjonuje do, do dzisiaj. I to Tak, symbolem takim jest kogucik stylizowany na, na logo.
Mhm. Zajmowała się Pani ocenianiem tych prac, które, które tam docierały. Jakie kryteria przyjmowało się przy weryfikowaniu tych dzieł?
A przede wszystkim autentyczność. Autentyczność, no i jak w hafcie na przykład, to powiedzmy zgodność z kanonami, które panują, które panują w hafcie i które, których trzeba się było trzymać. Znaczy dopuszczamy, czy do, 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 no wtedy może mniej, ale teraz dopuszczamy, że własną inwencję w haftach, na przykład, bo też jestem w komisji, która zajmuje się oceną haftów, to jest konkurs w linii, który w tym roku obchodził trzydziestolecie. Konkurs zainicjowany przez pana Szymikowskiego, już niestety też po tamtej stronie jest. Więc no, no stosujemy przede wszystkim takie kryteria, żeby to było zgodne z tradycją. No, no to takie naj, naj, najważniejsze są nasze cele. Ale no wiadomo, że, że sztuka nie jest jakaś martwa, tylko żyje, więc dopuszczamy też własną jakąś inwencję, czy w kompozycji hafciarskiej, czy, czy z czerpaniu z innych tematów. Były na przykład konkursy rzeźbiarskie, gdzie były określone tematy, na, na przykład Jan Kopernik, czy, czy poświęcone Janowi Pawłowi drugiemu. Także no, w ten sposób to funkcjonowało.
Zanim nastąpiła ta transformacja polityczna i gospodarcza, tak jak już Pani wspomniała, był taki parasol ochronny dla twórczyń i twórców.
Tak. Tak.
W jaki sposób to działało, jak od samego dołu twórcy mogli związać się z Cepelią i wykonywać tę swoją pracę?
To znaczy powiedziałam, że były te trzy rodzaje struktur, spółdzielnie takie zwarte, jak na przykład zakopiańskie warsztaty wzorcowe. Takie w różnych regionach różne takie były, gdzie wykonywano tam, no powiedzmy na miejscu te wyroby. Oczywiście te spółdzielnie zarabiały. Były takie spółdzielnie, które były skromniejsze, więc no powiedzmy te, te środki zostawały no, dzielone po, po równi, można powiedzieć. Ale też z tych bogatszych spółdzielni te, te wypracowane środki właśnie przekształcane były na tą, na promocję, na, na wystawy, konkursy, kiermasze, cepeliady. No, u nas tutaj też się odbywały, także to tak w ten sposób to trochę funkcjonowało.
W pani pracy również mieścił się ten wątek pracy w terenie, wyjazdów. Na czym on polegał?
No, starsi etnografowie to jeszcze, już wracając całkiem do, do historii, tak jak Oskar Kolberg, to oni przemierzali pieszo, można powiedzieć, teren. Za moich czasów, no to trzeba było, no to były lata po siedemdziesiąte, no to jeździło się samochodem, który tam jakaś firma czy, czy ktoś użyczała, czy, czy jak Wojewódzki Ośrodek Kultury, czy, czy no w muzeach też były samochody, ale no to była kolejka i to więc to, to tak, a jak nie, no to się jechało autobusem i potem trzeba było pieszo sobie radzić, bo twórcy mieszkali w bardzo różnych odległych zakątkach, tak jak pan Giełdon był taki świetny rzeźbiarz na pograniczu Kociewia, więc do niego trzeba było iść pieszo. To z koleżanką jeszcze, z panią Krystyną Szałaśną, już też jest niestety po tamtej stronie, z pani, pani, pani starszy kustosz, no to chodziłyśmy pieszo, no, taka była kolej rzeczy.
I ta praca polegała na katalogowaniu tej twórczości, na badaniu jej.
To znaczy, no, przeprowadzało się takie wywiady, no, takie ankiety, no, czy, czy, czy to jest jakaś samorodna skłonność, czy, czy powiedzmy jakieś rodzinne były zależności. Często w rzeźbiarstwie, no to takim pierwowzorem to była rzeźba sakralna, więc ci, ci twórcy wzorowali się na, na, na tym, na, na tej rzeźbie, ale też i tak jak w przypadku rzeźbiarzy, to, to były ptaszki, to były zabawki takie dla dzieci. To, no ta, także no tak to, tak to wyglądało.
Jest pani także muzealniczką.
No tak, też.
Jak tutaj jest chociażby pani związana z miejscem, w którym się znajdujemy, czyli z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, to już z późniejszego okresu.
Tak. Tak, ale na początek była kolekcja pana Sucheckiego, którą należało opracować, więc ja zostałam przyjęta właśnie wtedy. No ale później okazało się, że, że się związałam i z muzeum. Było dużo innych jeszcze rzeczy do, do opracowywania. No potem się trochę też zmieniło, no ale dyrektor mnie w dalszym ciągu zatrudniał, już może w innych działach, ale no, przepracowałam w muzeum dwadzieścia lat. No a teraz biorę udział właśnie, tak jak już wspomniałam, w, w jury konkursu na haft kaszubski, który się odbywa corocznie w linii. Już trzydziesta edycja była.
Mhm.
Także to, to jestem cały czas w jakiś sposób No, związana z tą, z tą firmą, z twórczością ludową. No, jest mi to bliskie po prostu.
Mhm. I wspomnie, wspomniała Pani, mówiąc o hafcie, że dopuszcza się tam własną inwencję, natomiast musi być ta zgodność z kanonem, więc gdzie przebiega ta granica, gdzie możemy mówić o na przykład hafcie kaszubskim, a gdzie to już jest przekroczenie pewnych granic, które sprawiają, że to nie jest sztuka kaszubska?
No, no przede wszystkim kolorystyka musi być zgodna, ale też jest i adaptacje tego haftu czy motywów haftu do współczesnej odzieży. I to panie świetnie sobie z tym radzą. Jest bardzo bogata kolekcja haftowanych czepców, które to jest jedyny autentyczny element stroju kaszubskiego, który się zachował. Zbiory są największe chyba w, w, w Muzeum w Kartuzach. No i panie transponują jak gdyby te, te motywy, oczywiście tą technologię złotniczą na elementy no, współczesnej odzieży, czyli jakieś eleganckie suknie na aksamicie, czy, czy torebeczki takie balowe, czy, czy no jakieś inne. Teraz panie sobie wymyśliły, że robią takie broszeczki, bo to mniejsze są, więc bardziej może chodliwe. Także no, a w, w, w tym hafcie wielobarwnym no to raczej nie ma takich odstępstw. To tylko rzecz polega na tym, żeby ta kompozycja była zgodna i, i, i zawsze tak staramy się, bo haft, w ogóle haft w, w, w odzieży w sztuce ludowej to służył czemuś. Na przykład jak były koszule, to jeszcze w hafcie krzyżykowym, to w, w, w innych regionach, to haft musiał maskować tam szwy czy jakieś tam inne elementy takie nie, niewygodne. Natomiast no tutaj w, w, w tym hafcie wielobarwnym, który występuje na, na Kaszubach, no staramy się, zasadą jest symetria, żeby, znaczy są też asymetryczne jakieś kompozycje, ale to musi się trzymać no, no, w pewnym kanonie. Także to, to może na tym tylko polega, ale raczej nie, nie dopuszczamy, żeby to było jakieś, no, jakieś dziwactwa, czy, czy tak, chociaż to już teraz też poszło trochę na żywioł w innych.
A czy dostrzega Pani, już troszeczkę odpowiedziała Pani na to pytanie, ale czy dostrzega Pani teraz odrodzenie tej twórczości ludowej i taką ponowną inspirację?
No. No tak, tak, to, to się tak To się widzi, tak jak już mówiłam wcześniej, że no, mówi się, że historia się nie powtarza, powtarza się. Tak samo kwestia mody. Więc w latach dziewięćdziesiątych właśnie w, tych, w tym okresie przemian ustrojowych, gospodarczych, ta sztuka ludowa i ta, dlaczego się mówi o, o takim, no, no nie można powiedzieć, że całkowitym upadku, ale mniejszym zainteresowaniu tymi wyrobami cepeliowskimi, dlatego że zmieniła się moda, sztuka ludowa przestała być modna, społeczeństwo...
Zachód nas nęcił.
Proszę?
Zachód nas nęcił.
Zachód nęcił, a poza tym zachłysnęliśmy się na, napływem towarów tam powiedzmy z Chin, skądinąd, no takich często nie, no, na, na, na niższym poziomie. Ale teraz właśnie chyba młode pokolenie wraca do tych korzeni. O, oczywiście no, robi to po swojemu właśnie, ale też czerpie wzory do, no, do różnych, no, do przeważnie do, do transformacji takich na, na współczesną odzież czy, czy jakieś inne przedmioty.
Mhm. Wróćmy trochę do przeszłości. Mieliśmy te cepelie, które działały w czasach jeszcze poprzedniego ustroju, potem nastąpiły zmiany i tak jak powiedziała Pani, mniejszym zainteresowaniem cieszyły się wyroby ludowe. Natomiast jak te struktury działały w latach dziewięćdziesiątych podczas tych przemian? Czy były jakieś podmioty, które jednak doglądały tej twórczości?
To znaczy, tak jak, jak też wcześniej powiedziałam, Cepelia przeszła zmianę strukturalną, już tam ta nazwa taka bogata, jak wcześniej mówiłam, w ogóle zarząd Cepelii przekształcił się w fundację, Fundacja Cepelia Rękodzieło i przemy-, no, w każdym razie fundacja, Fundację Cepelia. I przy, przy fundacji powstało siedem komisji, które za, to jeszcze się wiąże z w dziewięćdziesiątym trzecim bodajże roku, taką ustawą, od to, to była ustawa o podatku od towarów i usług, która narzucała dwudziestodwuprocentowy narzut no, na, na, na różne wyroby. No ale można tam było, były wyjątki właśnie, że takie wyroby jak te sztuki ludowe, jeśli były atestowane przez, przez komisje artystyczne i etnograficzne, to mogły być zwolnione z, z tego podatku. No i powstało właśnie takich siedem komisji przy dawnych regionalnych biurach sprzedaży, które zajmowały się dystrybucją i handlem wyrobów cepeliowskich z, z całej, z całej Polski. I przy tych właśnie dawnych R B S-ach, regionalnych biurach sprzedaży, powstały te komisje. To były Krajowe Komisje Artystyczne i Etnograficzne Fundacji Cepelia.
I pani przewodziła takiej komisji w Gdyni.
W Gdyni przewodziłam, tak. Mieliśmy bardzo duży obszar od Olsztyna po, po Szczecin i na południe Bydgoszcz, Toruń. Także taki duży, duży obszar był i albo do nas twórcy przyjeżdżali, albo to znaczy jeździłyśmy w teren, jeśli była taka potrzeba, jeśli były, powiedzmy, wydawało się coś, że coś może być nie, no niezgodne z, z przedstawionym wnioskiem. To zwłaszcza chodziło tam o, o typu meblarskiego rzeczy, no, czy, czy w ogóle jakieś inne, które mogły budzić wątpliwości. Więc wtedy jeździłyśmy w teren i, i komisja sprawdzała, że się zgadza, no to wyrób dostawał atest, no i tak to funkcjonowało.
Na koniec pytanie, czy dzisiaj twórczynie i twórcy ludowi otrzymują odpowiednie wsparcie, czy ta forma działalności obecna jest dobra, czy może coś, powiedzmy, z czasów Cepelii należałoby zaprowadzić również współcześnie?
No to trudno powiedzieć. No, działa Stowarzyszenie Twórców Ludowych, więc w pewnym sensie, ale to, to można, to może nie jest takie adekwatne do, do tej opieki, jaka, jaka była w dawnych czasach, ale też powiedzmy jest większa świadomość taka społeczna, że ludzie sobie zdają sprawę, że ktoś jest tam utalentowany czy coś. No i to łatwo trafić właśnie takie pod skrzydła stowarzyszenia, czy, czy Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie tutaj też, też się bardzo udziela. Więc myślę, że, że ci twórcy są w jakiś sposób zaopiekowani. Biorą udział w jarmarku dominikańskim, no to tam właśnie też jest problem z opłatą, ale się robi, by, była, organizowało się cepeliady, to znaczy tam z gdyńskiego tego biura, to one w Sopocie się odbywały, ale no właśnie też wszystko się rozbijało o tak zwaną kasę.
No dobrze, bardzo dziękuję pani za rozmowę.
Dziękuję również i życzę powodzenia, żeby się w dalszym ciągu ta kultura ludowa i, i ta twórczość była, twórczość ludowa była doceniana i myślę, że, że tak się będzie działo, bo jest młode pokolenie, które dostrzega te, te walory.